I'm sorry that I'm cold to the
Cześć kochani, witajcie na kanale Beauty by Patty. Dzisiaj przychodzę do Was z Waszymi założeniami na mój temat. Więc zapowiada się dosyć ciekawie. O Wasze założenia na mój temat prosiłam Was, jak byłam jeszcze u mojej mamy w Stanach, czyli to były takie moje ferie studenckie. Więc ja te wszystkie Wasze założenia mam na swoim telefonie i dzisiaj będziemy je czytać i będziemy sprawdzać, jak dobrze mnie znacie. Pomyślałam, że jest to dobry pomysł na taki początek, dlatego że sprawdzimy, jak osoby, które były kiedyś ze mną, mnie znają. Czy może powinny się może jeszcze czegoś więcej na mój temat dowiedzieć, a przy okazji będzie to troszkę taki film, w którym Wy będziecie mogli poznać mnie, czyli osoby, które są tutaj po raz pierwszy bądź drugi, mam nadzieję, że drugi, że jesteście regularni, będą mogły się troszeczkę na mój temat dowiedzieć. Ja postaram się tutaj rozwiać Wasze wszystkie wątpliwości i poruszyć właśnie te Wasze założenia na mój temat. Wyglądasz na miłą osobę. Myślę, że jest to takie założenie zewnętrzne, czyli jakby może być ono różne dla każdego z Was. Jest to raczej kwestia indywidualna, ponieważ dla jednej osoby mogę wyglądać na osobę miłą, dla drugiej już z kolei nie. Mam jednak nadzieję, że raczej dla wszystkich wyglądam na tą osobę miłą. Nie chciałabym być raczej odbierana przez nikogo za osobę niemiłą, tym bardziej jeżeli ktoś by wcześniej też ze mną nie porozmawiał. Aż tak ciężko oceniać siebie samego. Ale raczej jestem osobą pozytywną i raczej miłą niż niemiłą. Często nawet w życiu, kiedy trafiają mi się sytuacje, kiedy mam absolutne prawo do bycia niemiłym, jest mi z tym trochę ciężko, ponieważ raczej jestem osobą miłą, ufną, bardziej optymistyczną i w momencie, kiedy ktoś nie jest taki jak ja i daje mi to mocno do zrozumienia, to ja raczej się tak odsuwam na bok, niż pokazuję, że też mam pazury i potrafię zmienić się z tej miłej Patrysi na takiego potworka, więc raczej rzadko mam jakby podstawy ku temu, by być niemiłym, bo ja raczej po prostu idę w życiu taką zasadą, że odcinam się od ludzi, którzy sprawiają bądź wywołują we mnie jakieś negatywne emocje. Polecam, to jest bardzo fajna zasada. Kolejne wasze założenie o mnie. Jesteś bardzo wartościową osobą. Myślę, że to też jest właśnie taka Kwestia bardzo indywidualna, bo dla kogoś coś, co robię, może kompletnie nie być wartościowe, dla innej osoby właśnie bardzo. Więc ja ze swojej strony mogę tylko powiedzieć dziękuję. Dziękuję, jest mi niezmiernie miło czytać tego typu rzeczy, ponieważ wiem, że wtedy wszystko, co do Was mówię, bądź wszystko, co dla Was robię i w ogóle robię, ma jakikolwiek sens. Myślę, że jesteś mega pozytywną, pomocną i szczerą osobą. Pozytywną na pewno, raczej jestem odbierana w swoim towarzystwie za śmieszka i osobę, która raczej zawsze do wszystkiego podchodzi bardziej pozytywnie niż negatywnie. Kolejne założenie o mnie, chyba najbardziej trafne założenie. Kochasz czekoladę. Jak żyć bez czekolady? Jest to założenie stuprocentowo o mnie. Kocham czekoladę z ręką na sercu. Czekolada to jest jednak... Ostatnio u siebie na wykładzie, wyobraźcie sobie, usłyszałam dosyć już dawną historię, która miała miejsce, gdzie ciężarówka z czekoladą przewróciła się na drodze. A mój komentarz do wykładowcy na ten temat brzmiał: smacznie. Tak. Uwielbiam czekoladę i jest to fakt. I jest to fakt o mnie, którego nie da się ukryć, ponieważ napisała to osoba, która jest ze mną na uczelni codziennie. I de facto ja nie jestem w stanie ukryć tego, że kocham czekoladę. Dlatego zapisałyśmy się na siłownię. Nie przepadasz za nagrywaniem vlogów. Nieprawda! Ja zawsze lubiłam nagrywać vlogi, uwielbiałam pokazywać Wam moje codzienne życie i chcę tutaj uspokoić osoby, które lubią oglądać vlogi, że one tutaj będą. Kolejne założenie na mój temat. Lubisz sprzątać. Jakkolwiek dziwnie to nie brzmi, to tak, jest to trafne założenie na mój temat. Sam proces sprzątania może nie jest dla mnie jakąś miłą atrakcją, ale uwielbiam to uczucie, kiedy mam posprzątane w mieszkaniu, kiedy mogę sobie usiąść i jest tak czysto, i jest tak elegancko. <laughs> Możecie dać mi znać w komentarzu na dole, czy Wy też tak macie, czy raczej Wam nie przeszkadza bałagan, który gdzieś tam się sam robi wokół Was często, czy macie raczej tak, że po prostu nie jesteście w stanie się skupić, jak nie macie posprzątanego mieszkania, pokoju. Ja właśnie tak mam, że nienawidzę po prostu mieć bałaganu. Kolejne Wasze założenie na mój temat to lubisz podróżować i zwiedzać nowe miejsca. Nie. <laughs> I tutaj Was pewnie zaskoczę, ale wcale nie należę do takich osób, które bardzo lubią podróżować, zwiedzać i nie wiadomo co. Raczej jestem typem domownika. Bardzo lubię Najlepiej czuję się u siebie, najlepiej czuję się w swoim otoczeniu. Aczkolwiek też nie jest tak, że kompletnie nie lubię wyjeżdżać, zwiedzać. Myślę, że każdy z nas chciałby zobaczyć w życiu trochę więcej, więc to też nie jest tak, że jak mam opcję gdzieś pojechać, czy to jest jakaś wycieczka, czy to są jakieś fajne wakacje, to nie powiem oczywiście nie, bo ja chcę siedzieć w domu. Aż tak nudnym człowiekiem nie jestem. Ja często jestem w Stanach Zjednoczonych i tam, kiedy są możliwości, często coś zwiedzam i tak wygląda to wszystko. Następnie mamy, lubisz dania włoskie? Uwielbiam, ubóstwiam makarony, mogłabym je jeść codziennie. Uwielbiam kuchnię włoską i jest to fakt o mnie. Następne wasze założenie na mój temat. Masz kotka. Dokładnie, mam kotka, który sobie teraz tam słodko śpi. Kolejne wasze założenie na mój temat. Aktualnie studiujesz w Warszawie. Tak, studiuję w Warszawie. Jest to trafne założenie na mój temat. Dokładnie tak. Można do Ciebie napisać w każdej sprawie. Możecie w to uwierzyć bądź nie, ale tak, ja zawsze staram się Wam wszystkim odpisać. Jeżeli nie odpiszę szybko, to odpiszę po jakimś czasie, ale odpisuję. Co więcej, mam wrażenie, że paru osobom pomogłam. Jesteś bardzo spokojną osobą, przyszła świetna matka. Wow. Nie wiem. Tutaj trudno mi powiedzieć, czy jestem spokojna? Raczej nie powiedziałabym, że jestem taką mega spokojną osobą. Oczywiście nie należę do typu młodej osoby, która co tydzień chodzi na imprezę, pali papierosy, pije alkohol. Nie, to nie ja. Ja nigdy tak nie robiłam. Ja jakoś zawsze po prostu unikałam tego, wręcz ja nigdy nie obracałam się w takim towarzystwie, nigdy mi to nie było potrzebne. Myślę, że kochasz słodycze, to już odpowiadałam. No niestety tak. Myślę, że trochę nie lubisz swoich studiów. O nie. Kompletnie błędne założenie. Ja jestem kompletnie zakochana w mojej uczelni. Naprawdę wszystko mi na niej odpowiada. Ja absolutnie nie mam takiego podejścia, że muszę siedzieć na tych wykładach, nie lubię tej mojej uczelni. Nie. Ja wybrałam studia i ja świadomie wybrałam kierunek, jaki chcę studiować, więc bycie na studiach, które nas nie interesują, których nie lubimy, są kompletnie bezsensowne, więc po co marnować czas, skoro czujemy, że ich nie lubimy, że to nie jest to. Myślę, że Ty i Twój chłopak to bardzo szczera miłość. Zawsze takie rzeczy wychodzą z czasem. Ja mam nadzieję, że tak jest, że Twoje założenie jest jak najbardziej prawidłowe. Ja również mam takie odczucia, więc zgadzam się z Tobą. I mamy już ostatnie, bo widzę, że ten film już trochę trwa, a ja nie chcę Was tak zanudzać, przynajmniej na samym <laughs> początku kanału. Jeżeli dotarliście do tego momentu, to napiszcie w komentarzu Żółty. Tak, napiszcie w komentarzu żółty. Ja będę wiedziała, że jesteście mega wytrwałymi osobami. Jesteś mega pozytywną, prawdomówną osobą. Jako że sama nienawidzę, jak ktoś mnie okłamuje, to tak, wolę być szczera, wolę zawsze mówić prawdę, niż kogoś oszukiwać. Więc dziękuję Wam tylko za to, że macie takie pozytywne założenia na mój temat. Jestem pewna, że z czasem tutaj na tym kanale, chcąc, nie chcąc, dowiecie się na mój temat nieco więcej, jak nie dużo więcej, ponieważ ja dużo gadam. Więc na pewno. Oczywiście subskrybujcie mój kanał, będzie mi mega miło, jeżeli będzie nas tutaj coraz więcej, tym bardziej, że jest to początek i chciałabym widzieć, że tu jesteście. Trzymajcie się ciepło i widzimy się już niebawem w kolejnym odcinku.
Come here, baby, I want you, so come on, hop up in the bed.